E, siemaneczko w trzydziestej drugiej części Let's Play oczywiście Batman. E, I co, ostatnio ulepszyliśmy sobie wóz, yy, poznaliśmy prawdę w rozbitym sterowcu. I co, i lecimy teraz z wątkiem głównym.
The violence on Stagg's airship was not your usual cold brutality.
Zawieść trujący bluszcz, która na razie chce nam bardzo pomóc, co jest też również bardzo podejrzane.
It was sadism.
Nie wiem, tego gościa w sumie przesłuchał.
Your true instincts emerge, Batman. Thorned weeds creeping through cracked granite.
A dobra, to go już przesłuchałem. <laughs> Dobra.
Oh, crap! It's Batman! Get us out of here!
Mhm, za późno. Dobra, chodźmy do jakiejś...
Sir, I'm afraid that three more of those Cobra tanks have been deployed.
Thanks, Alfred. I'll need to take them out before I drop off Ivy.
Dokładnie. No właśnie, i poznaliśmy kolejnych przeciwników. W sumie to już z nimi nie ma...
The hell is that thing? It's a bat!
Nie ma żartów.
Turn around! Go, go!
Gdzie są te ścierwa? Z tamtej strony. Więc musimy ich ładnie przycelować. Ma być czysty strzał w wydech. Dobra. Pięknie.
Lost contact with a drone, sir.
Send backup now!
Dokładnie, ślijcie wsparcie.
Hey, question.
Oh shit.
Did it hurt watching her die? Powerless to do anything?
Oh shit, ale nie uciekaj tak, ziomeczku, nie uciekaj tak. Nie zdążę cię stargetować.
I'll find you, Batman.
Szlak. Pięknie.
Cobra drone offline. You're not drawing me out, Batman.
<laughs> No to jeszcze zobaczymy.
Barbara Gordon worked for you. She, she fought for you. And look where it got her.
No to jeszcze zobaczymy. Oh shit, oh shit. Dobra, zrobiło się troszeczkę groźnie. Dobra, nie ruszaj się, nie ruszaj się, pięknie. I dobranoc. Dobra.
Whatever you're planning, it won't be enough. You can't fix this. Tonight ends with Gotham's ball and me watching you die.
Tak. No, zobaczymy.
Try and get me to the botanical gardens in one piece, Batman, or you can kiss that miracle goodbye.
<laughs> Pos- <laughs> Postaram się, dobra, ale nie poganiaj mnie. Ktoś tutaj... A, tam jakiś mamy cwaniaków z ostrej.
We can take the bat.
You know how many guerrilla fighters I've killed?
Dobra. Jesteśmy na miejscu. Na razie wszystko idzie zgodnie z planem, aż za dobrze się współpracuje nam, więc podejrzewam, że z-, może się coś skomplikować w dzisiejszym odcinku i będzie bossem do pokonania.
We're here, Ivy. What now?
Look at her. She's been here since before man walked the earth. She still holds great power. But she's weak, poisoned by decades of pollution. She won't be able to fight Scarecrow's toxin on her own.
Then we need another.
There aren't any left like her. Not anymore.
What happened?
What do you think? Man, you cut them back, built over them, stopped them from reaching the sun.
If I can locate the roots, could you revive them?
They're lost, buried beneath this concrete monstrosity. How will you...
The bigger the plant, the deeper the root. You wait here. I'll find a way to break them free.
O, czy to jest komóreczka Gordona? <laughs> Mamy nowego przyjaciela? Widzę, że Batman nie próżnuje. Tak, w Arkham City ona była też chyba bossem do pokonania, czy w Arkham Asylum? Może tu i tu chyba, nie? Była w centrum takiej właśnie wielkiej roślinki. O, chyba coś nawet takiego. Ciekawe, czy teraz nam nie zrobi z powtórki z rozrywki. Jaki jest plan?
Lucius, I need a way to track an ancient root system. It's deep underground.
I'm sure I can throw something together, but it may take me a little while. Come to Wayne Tower when you're ready.
Thanks, Lucius. Alfred, give me an update on Gotham's Most Wanted.
Now, let's see. Nightwing has been tracking another of Penguin's trucks. This will undoubtedly lead to another cache, and a chance to rid the city of Cobblepot and his flood of weapons.
Mhm.
We also have a robbery in progress at the Bank of Gotham in Chinatown. Surveillance footage confirms that the perpetrators are known associates of Two-Face. Perhaps Mister Dent has misplaced his coin. Whatever his reason, he needs to be stopped.
No proszę.
Thanks, Alfred.
Kolejne misje nam się pojawiły. Eee, ale myślę, że... Że...
Bat nearly screwed the contingency plan.
Że chyba zajmiemy się pingwinem. No tak, co to jest? A postęp całkowity to jest jeszcze zablokowane.
Gdzie jest pan pingwin? Właśnie. Interesuje mnie jej spotkanie z nim po raz drugi.
Hey, Bruce. I've managed to track down one of Penguin's trucks. It's by the canal on Bleak Island.
Thanks, Nightwing. I'll approach on foot and shadow it to the weapons cache.
Dokładnie. A dwie twarze, wrócimy do niego. Wrócimy. Ej, oczywiście w poprzednim odcinku złapaliśmy też grubego zwierza.
Look out! It's the Bat!
Do, do, do paki.
This isn't over! No way!
Był bardzo wkurzony, ale miał konkretny powód, żeby być wkurzonym. Mm, po więcej szczegółów oczywiście poprzedni odcinek się kłania. No zobaczymy, czy teraz pingwin... Nie, wydaje mi się, że jeszcze za wcześnie, żeby go złapać.
Who sets fire to a fire station? I don't know. Someone with a sense of humor.
Ale może go znowu trochę poturbujemy, a on pewnie jakoś ucieknie. Rawia, gdzieś przy posterunku? Nie, to ciężarówka ma stać. A nie baza, nie? Gdzie to? Aha, ciężaróweczka jest tutaj.
When's Scarecrow's show back on? <laughs>
Fajnie byłoby tak zalecieć, żeby od razu nas nie wyczaili panowie.
This is the life. Truck full of guns, warehouse full of cash. To think I almost went to work for Dent. Harvey's guys are out there robbing banks and there's no one left to stop them. I know where I'd rather be. We'll get our money. Penguin gave me his word. I'm
I can't do that at this time.
At least with Cobblepot, you know where you stand. With Dent, it's fifty fifty at best.
Czy ja mam po prostu zejść tutaj?
Yeah, you got a point.
Dobra. Okej, teraz musimy ich trochę popłoszyć.
The Bat might have some fancy moves, but he don't know how to fight.
Dzień dobry, panowie.
Hey, Lenny, is that you? Oh, God, it's him!
<laughs> Nie.
The freaking bat! Get us out of here!
Nie tym razem.
It's the Bat! He's found us!
What are we gonna do? Lose him! We gotta get off the road! Okay, hold on.
Dokładnie, panowie, uciekajcie, uciekajcie.
This guy ever quit?
Nic wam więcej nie pozostało.
Anyone see him? I'm trying to drive here. I don't see anything. You think he's still out there? How should I know?
Kurwa, te drony mnie wkurzają. Mogą być problematyczne.
Hey, boss, we got a problem.
What is it?
It's the Bat. He's following us.
Well, lose him.
We're trying. It ain't easy.
I don't want to hear that. If you bring him anywhere near my guns, I'll do you some serious damage.
<laughs>
Where is he now?
To chyba będzie łamanka, co?
I don't know. I can't see him.
Just 'cause you can't see him, don't mean he can't see you. Next time I hear from you, it better be good news.
O, jak ktoś tu będzie dzisiaj miał nieprzyjemny dzień w pracy.
He's gone. We actually lost him. All right, get us off the road before he comes back.
To na pewno nie będzie Baciu. Dobra, no i gdzie pojedziecie, co? Gdzie wy pojedziecie?
Taking us back to base. Good thinking.
Do bazy, no to świetnie. No tak przecież...
I knew we could outrun him. <laughs> He never had a chance of catching us. Told you he couldn't keep up. The Bat's lost it.
No tak, Batman... Mhm. Przecież Batman podaje, poddaje się w pościgu po trzydziestu sekundach. Brawo, panowie. Tak by zrobił Batman. Dobra, teraz mówcie, gdzie skręcacie. Mnie nie denerwujcie, co? Jeszcze dalej ciśniecie gdzieś? Jeszcze gdzieś dalej ciśniecie.
Penguin is using the Sionis Industries building as a front for one of his weapons caches. I'll take point.
Age before beauty, Bruce.
Mhm.
I'll keep my entrance understated,
Tak, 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 chcę to robić, wiadomo.
as always.
Dobra, tylko że tam ma... Trochę mi się to nie podoba, bo tam są dwie... Dwa automaty, działka.
Unmanned tanks patrolling the city. It's creepy. Like the robots are taking over.
No dobra, zobaczymy, co wskuramy. Wejdźmy najpierw, zobaczmy. Okej. Okay. Sytuacja jest trochę skomplikowana.
Riddler built a robot army? Oh, man.
Zdalny przełącznik. Nasze urządzonko tu się powinno przydać. Mhm, to musimy chyba na razie wyjść.
It's easy. Anyone comes in asking for weapons, all we gotta do is point them in the right direction. Penguin gives us a cut.
I still don't know, man. What if Two-Face finds out?
Tu się nigdzie nie dostaniemy, dobra.
Uh, he ain't gonna find out. He's got other fish to fry.
To poprosimy furę. W takim razie.
Two-Face and Penguin loose in our city? We need to show 'em who's boss.
Dobra.
So, whose throat are we gonna slit first?
Posuwaj dupę. No i po krzyku. Jesteśmy w środku.
Just remember, we do a good job, that pile of money finds its way into our pockets.
Jak się tutaj przedostać dalej? To są jakieś drzwi, o których ja nie wiem. A, tutaj. Okej.
How long's the bat been, you know, the bat? Guy's gonna need a cane before long.
Mhm.
Hmm. Być może. Ale myślę, że jeszcze na was znajdzie tą siłę.
I heard Nightwing's in town. That's all we need. Another freak in a mask.
I should drop in and pay them a visit.
Dokładnie. Prosto z góry, co Baciu? Prosto z góry, dobra.
The quicker we offload these guns, the quicker we get our cut.
Kumam twój plan. Nawet mi się całkiem podoba.
Won't come here. Trust me.
Oh, yeah, right. The last
Last time I trusted you, I ended up sharing a cell with the missing link. Ah, you still bitching about that? Yeah, damn right I am. Your stretch was like a cakewalk compared to mine.
To nie o to mi chodziło, come on.
Didn't know this was a contest. Maybe you're just sore you don't get to snuggle up to that big hunk of man no more.
Okej, idealnie będzie spadek z góry, nurkowanie.
Funny. Real funny.
Mhm.
What you gonna do with...
I dzień dobry. Chociaż trochę tego nie przemyślałem, <laughs> bo tutaj paru typów jest z bronią. Może się zaraz dla nas źle skończyć. A, tu jeszcze Nightwing wkracza do akcji.
Make sure you keep up, Batman.
E, no to... Okej, na YOLO. Auć.
Try harder, pretty boy.
Dobra, zaraz zobaczy. O ty kurna gnoju.
You're dying right here, Bat. Smash him!
Dobra, pięknie. I podwójny jakiś nokaucik, elegancko.
Gonna rip you apart.
Come on.
You can't touch
This ain't over.
Shit.
Come on!
Zaraz tym wielkolutem się zajmiemy.
The boy. Let me know if you get your hands full.
Jonasów trzeba załatwić. Pięknie.
I can't remember when I had this much fun. You're staying down.
Uff, i dobranoc. Elegancko. Fajne są te podwójne nokauty. Dobra, wezmę to od siebie, żeś sobie krzywdy nie zrobił.
Nice shot.
Jakiś będzie podwójny nokaut na sam koniec. Mhm. Trochę nienaturalny, ale okej. A, tu jeszcze kolega został. Dobra. Hmm.
I forgot how well we worked together.
I hadn't. I only work with the best.
Whoa, whoa, whoa. Don't get any ideas, Bruce. It's not permanent. I like the new job too much, you know? The work's good, I get to decide my own hours, and best of all, there's no boss looking over my shoulder.
Dobra, już tak nie narzekaj. No, całkiem sporo kasy. Ale pingwina tutaj nie ma. Aha, musimy się zająć pewnie znowu tym, nie? No tak, kolejny magazyn trzeba wysadzić, dobra. Eee, wybuchowy żel, mhm.
Może się odsuńmy, bo zrobi się dość pewnie niebezpiecznie. Jak wtedy. <laughs> Chciałem to, stojąc przy tym, chciałem to detonować. Skąd on bierze te skarbce? Pra- praktycznie tak samo wygląda jak poprzedni, nie? Tak. Odsuńmy się. Pięknie. Kolejne dwa punkty wpadają.
This isn't over yet. By my count, Penguin must have at least three more of these caches in the city. That equals a lot of guns on the street. Huh. It's gonna be a long night, Bruce.
I'm used to it. Just keep tracking those refrigeration trucks.
And here I thought you might give me a real challenge.
Kurwa, to jeszcze sporo ma tych fabryk broni, jego szlak. Ym, no ale dobra, ale mamy już y, wszystkie punkty, które chcieliśmy mieć. W zasadzie nawet więcej niż chcieliśmy. I co my chcieliśmy? To chcieliśmy, nie? Zwiększa. Mm, dokładnie. I to mi się zajebiście podoba ten gadżet, który w zasadzie dostaliśmy od Nightwinga, nie? No a przydałoby się stąd jakoś szybko wyjść. Aha, no tak, dachem możemy stąd wyjść, zapomniałem. Okej, i co my tutaj chcemy robić dalej? No jakiś wybór misji, wiadomo. Tylko coś takiego, wiecie, na powierzchni, coś w miarę szybkiego.
Look, the
Jakichś strażaków tutaj mamy jeszcze do znalezienia.
A G C P D patrol car has reported a number of gang members assaulting a hostage in the vicinity of Falcone Shipping Yard. It could very well be another of the missing Station seventeen firefighters.
Chcecie mi powiedzieć, że to mam tutaj pod nosem? A, tam jest, dobra, tak przez chwilę się zastanawiałem, gdzie mi to pokazuje. No faktycznie. No faktycznie. Dobra. Daj mi moje nowe zajebiste urządzonko. Znaczy już nie takie nowe, ale dalej zajebiste. Okej. No i co? I lecimy z tematem. Tak, może tych tarczowników, frajerów. No kurwa, no właśnie. Cwaniaku. Nie?
Hit harder, freak.
Auć. Dobra, uwaga na tych gości. Kurwa, to na nich nie działa tak, jakbym chciał.
Is he dead yet?
A najpierw tych pionasów chciałbym załatwić. Nie, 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 to zostaw dla mnie.
Time to retire, Batman.
Dawaj jakąś ciekawą rozwałeczkę. I dokończymy go.
You're gonna die tonight.
Dobra. Zostało tylko tych dwóch.
What are you gonna do, Batman?
Już, już, już. Dobra. Jednego się pozbyliśmy.
Hey, look!
Znaczy nie całkowicie. Kurwa, trzeba się odsunąć. Chodź, chodź tutaj, kolego.
You're a, you're a, you're a dead bat!
<laughs> Nie o tego mi akurat chodziło. No. Dobra, i kolejny strażak pięknie uratowany. Jeszcze ich całkiem sporo chyba zostało.
This city's finally gone to hell. I'm sick of it. All of it.
I need you to stay calm. This won't help anyone.
I'm sorry. It's just all that's happened. It, it hasn't been easy. Feels like we're cursed or something.
I know about the sudden upsurge in fires.
No właśnie.
Was a cause ever established?
Nothing concrete. We were chasing our tails on that one. Hey, the way our luck's been, I wouldn't be surprised if it was the devil himself.
Trochę się zastanawiam, czy to nie jest ten cały komendant, który martwił się, że ludzie stracą pracę, bo się fundusze skończyły, nie?
Wait here. An officer's on his way to pick you up.
I stwierdził, że jak będzie więcej pożarów, to fundusze się znajdą, nie? Tak przez... Tak po, powolutku tak mi to zaczyna pasować, no ale zobaczymy. No to jest prawdziwy rekin? Serio? To jest kurwa wielkie bydle, nie? Masakra. Jezus. Dobra. Jakąś misję jeszcze może trzaśniemy, tylko wiecie, taką jakąś nieskomplikowaną, w miarę szybko. Okej. Aha, trzeba byłoby te czołgi porobić. Mhm, lub to rozpieprzyć. Mamy tu jakieś wieże w pobliżu do rozwalenia.
Time to take down a militia watchtower.
Gdzie jest najbliższa? Nie jest czasami tam gdzieś przed nami. Nie bardzo wiem, gdzie tego szukać, tych całych wież.
Come on. Two-Face może na razie nie. Czekajcie, wejdźmy gdzieś wyżej. O, na przykład tu. Jezu, jak mi to po gałach dało teraz, aż mnie oślepiło.
Ain't no way the Bat's stopping Scarecrow.
Come on.
Not now.
Tutaj była zadymka. Znaczy tutaj jest coś ciekawego. Wejdźmy tam wyżej. Są tutaj gdzieś...
I was just trying to imagine what it'd be like to have you stuck in my head, Brucey. Suicidally bored.
Okej, tam jest jakieś większe zgromadzenie e, ludzi z bronią. Może tam będzie strażak, no bo na razie tych wież to w sumie nie widzę. Widzę tylko te latające drony.
You see that airship? Militia ripped the front right off.
O co chodzi z tymi typami tutaj, na tym statku? A, no właśnie, to jest kolejny strażak. Dobra, o to fajnie nawet. W takiej konwencji strażakowej zostaniemy.
One of the missing fire crew is being held at the docks east of the movie studios. I won't leave him.
Proceed with caution, sir.
Dobra.
There have been reports of gunfire. The captors may be well armed.
Są dobrze uzbrojeni, nawet bardzo dobrze. Dlatego się nimi zajmiemy po cichutku. No, tamten chodzi w pojedynkę. To może bym niekoniecznie go chciał. Chociaż chyba tutaj więcej nikogo nie ma. Dobra. Jest tutaj jeszcze ktoś? A, jeszcze tam w środku jest. Ale dobra, to lecimy na tych. Nie ma co tutaj się pierniczyć w tańcu. Dzień dobry. Co tam, broń się zacięła? Jak mi przykro. Jak mi przykro. <laughs> No i co? O kur... A nie, myślałem, że odblokował. To ten tutaj frajer przyszedł. Dobra. Oh shit. Zygzakiem. No kurwa, pojechał nam po pancerzu nieźle. W sumie to została amunicja, więc czego ja się tu spodziewałem.
Someone must have seen where he went to.
Dobra, jest tu jeszcze jakiś gościu.
I can't attempt to free the firemen until I secure the area.
Tak, tak, wiem, wiem. Ale już po problemie chyba, nie? No.
Come on. Już, już po wszystkim.
I prayed for the first time in my life tonight. I should have known. If anyone was gonna help me, it would be you.
Modlitwa została wysłuchana.
I need answers. We don't have much time.
Whatever you want to know.
The unexplained fires in the last few weeks. Was there a common accelerant found at any of the crime scenes?
Sure. Uh, petroleum-based napalm.
Thickened with polyisobutylene.
Poly what?
Firefly. That's who you were tracking.
That freak!
A.
He hasn't hit Gotham for what, ten years? I tell you, someone needs to reopen the asylum.
He's back. Don't go anywhere. Someone will come and take you back to G C P D.
No tak, to też się zgadza w sumie. Tak samo jak ta wersja z komendantem. Te obydwie w sumie pasują, nie? Okej, kolejny punkt otrzymany. Dobra, i zadanie zrobione. I akurat zakończyliśmy na zewnątrz i nie mam żadnego aktualnie zadania, więc myślę, że między yy, odcinkami, jak będę miał więcej czasu, a chyba coś tam czasu będę miał, to chyba porobię sobie trochę tych zagadek. No, jakiś tam znajdziek, zagadek, spróbujemy trochę tutaj te dwie wyspy pooczyszczać. Zobaczymy, na ile mi się uda. Jakieś wyzwania też są. Fajnie byłoby trochę punkty tutaj pozdobywać. I być może wyczyszczę te dwie wyspy z tych, z tego dziadostwa, bo no bo to... Yy, to nie będzie zajebiście ciekawe do oglądania, nie? Bo to już widzieliśmy, jak to wygląda mniej więcej. A i tak trzecia wyspa jest jeszcze zamknięta, więc może na trzeciej wyspie coś też zobaczycie na wizji zniszczenia. Także takie są plany. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale na dzisiaj to tyle. Także trzymajcie się i na razie.